Cześć! Mówiliśmy ostatnio o kifozie piersiowej. Myślę, że czas, żeby powiedzieć kilka słów objaśnień na temat podwijania kości ogonowej. Nieśmiertelny ruch, co drugie zdanie podczas zajęć. Koniecznie objaśnijmy, jak to rozumieć, ponieważ w mojej praktyce gabinetowej widzę sytuacje, w których mm, wydaje się, że wiele osób niewłaściwie pojmuje sens wykonywania tego ruchu i sytuacje, w których ten ruch ma zastosowanie. No to teraz omówmy podstawy mechaniki miednicy i lędźwiowego kręgosłupa w odniesieniu do kości ogonowej. Kość ogonowa jest, będę używał takiego uproszczonego języka, jest koń-, końcową częścią kręgosłupa. I ta końcowa część kręgosłupa le-, idzie w przedłużeniu kości krzyżowej, która, jak pamiętacie, ma takie kifotyczne, wypukłe ustawienie. Czyli mamy kość ogonową, kość krzyżową i powyżej lordozę lędźwiową. Ta wklęsłość w odcinku lędźwiowym tworzy się między innymi dlatego, że miednica w warunkach neutralnych jest ustawiona w niewielkim przodopochyleniu. Gdyby miednica była ustawiona w pozycji poziomej, bardzo dobrą pozycją do obserwacji tych ustawień jest Vajrasana, kiedy siedzisz na piętach, bo tu miednica jest troszeczkę powyżej poziomu kolan i to wybitnie ułatwia czy poprawia ruchomość bioder właśnie w tym ruchu przodu i tyłu pochylenia miednicy. Więc neutralne ustawienie miednicy to jest lekkie przodopochylenie, które daje bazę do kształtowania się wklęsłości w odcinku lędźwiowym. Gdyby miednica znajdowała się w pozycji poziomej, to wtedy mówimy już o tyłopochyleniu miednicy, a tyłopochylenie miednicy jest ruchem, który wydłuża odcinek lędźwiowy i łagodzi lordozę, czy też ją zupełnie wypłaszcza. I teraz, kiedy wykonujemy ruch podwijania kości ogonowej, to się tak mówi obrazowo, podwijania kości ogonowej, albo mówi się przesuń kość ogonową do środka. Poprawnym ruchem związanym z mechaniką ciała i nazewnictwem ruchu byłoby zrób tyłopochylenie miednicy. No to jest tyłopochylenie miednicy, nie jest to ruch samej kości ogonowej, bo taki ruch za pomocą siły woli nie jest możliwy.
Tym niemniej istnieją napięcia w ciele, które mogą wywołać ruch na poziomie samej kości ogonowej i do takich ruchów należy nadmierne napięcie mięśni krocza, które jest zdolne pochwycić kość ogonową i ustawić ją w takim bardziej haczykowatym, w haczykowatej pozycji. Tak się dzieje, to już tak nawiasem mówiąc, w reakcji najczęściej na to, że dany, dana osoba ma z kolei poziome ustawienie kości krzyżowej, czyli kość krzyżowa jest pod większym kątem nachylona do przodu niż fizjologicznie i wtedy w kompensacji na to mięśnie krocza haczykowato podwijają samą kość ogonową, ale to są jakby kwestie pewnego profilu napięć tworzącego naszą postawę, a nie tego, co jesteśmy w stanie robić siłą woli. Jeśli chodzi o siłę woli, to właśnie robimy tyłopochylenie miednicy i kość ogonowa jest jednym z elementów opisu tego ruchu. Bardziej poprawnie byłoby mówić na temat tyłopochylenia miednicy, ponieważ to sprawia, że zaczynamy zastanawiać się, jakie mięśnie odpowiadają za ten ruch całej miednicy z obu stron. I przede wszystkim mięśniami, które pociągają przód miednicy ku górze, są mięśnie brzucha i nas tutaj najbardziej interesuje mięsień poprzeczny brzucha razem z mięśniami skośnymi, które stabilizują aktywnie kręgosłup lędźwiowy. I do spółki z mięśniami brzucha z tyłu mięśnie pośladkowe, a także mięśnie kulszowo-goleniowe pociągają miednicę w kierunku tyłopochylenia, więc jest to kwestia pewnego balansu pomiędzy mięśniami z tyłu i mięśniami z przodu, które poruszają całą tą puszką w płaszczyźnie strzałkowej. A nie jest to ruch kości ogonowej. Mówienie o nim w taki skrótowy sposób może fajnie przemawia do wyobraźni, łatwo to zapamiętać, ale w gruncie rzeczy daje to mylne wyobrażenie o istocie tego, co tutaj chcemy zrobić. I teraz podwijanie kości ogonowej, trzymajmy się tego określenia, wydaje się być na wielu zajęciach jogi takim uniwersalnym sposobem na łagodzenie napięć w lędźwiach. I tu jest kłopot, ponieważ napięcia w lędźwiach pojawiają się z różnych stron i mają różno, różne mechanizmy. I u jednej osoby mechanizm napięcia w lędźwiach może wynikać rzeczywiście z tego, że w swojej postawie ma przodopochylenie miednicy, poziomą kość krzyżową i mówiąc potocznie ma taki kuperek z tyłu. Natomiast u innych osób napięcie w lędźwiach, tutaj akurat w tym, co teraz pokazuję, to jest taka bardziej kompresja w lędźwiach. Natomiast u innych osób jest tyłopochylenie miednicy wynikające z nadmiernego napięcia, ze skrócenia mięśni tyłów nóg. Takie osoby mające spłaszczoną lordozę również uskarżają się na dolegliwości lędźwiowe i jeśli zaczną wykorzystywać uniwersalny sposób, czyli podwijanie kości ogonowej, to będą pogłębiać istniejącą wadę.
Więc trzeba zastanawiać się zawsze, jaki jest stan wyjściowy, z czym wchodzimy na matę, że tak powiem, i dopiero na to reagować. Ale jest jeden taki, jest jedna taka ciekawostka, która może być mylna, jeśli bliżej się temu nie przyjrzysz. Bo ja przed chwilą opisałem dwa oczywiste przypadki. Osobę, która ma przodopochylenie miednicy i kuperek, oraz osobę, która ma raczej w, w kształcie takie bardziej płaskie pośladki, bardziej spięte i tutaj płaskie plecy bez lordozy, a także jest to osoba, która podczas schylania się musi koniecznie mieć zgięte kolana, a lędźwiowy odcinek wygina się w taki pałąk. Wiele osób ma taki typ postawy, w którym miednica jest wypchnięta do przodu i sylwetka ciała tworzy taki banan wygięty. Miednica wypchnięta do przodu, w reakcji na to klatka piersiowa jest odgięta do tyłu i także u dołu w reakcji na wypchnięcie miednicy kolana idą do przeprostu. Jest to taki wychylony typ sylwetki. Ponieważ grawitacja działa na takiego banana, to działa zgniatająco i wtedy tą najbardziej ruchomą częścią jest część lędźwiowa, która poddaje się temu i tak sobie właśnie giętko amortyzuje. I, i w ten sposób w postawie stojącej taka osoba zbiera napięcia w odcinku lędźwiowym i doświadcza podobnego rodzaju napięć jak osoba mająca przodopochylenie miednicy, chociaż ta osoba w tym, w tej wygiętej sylwetce wcale tego tyłopoch- przodopochylenia nie musi mieć. Mało tego, może mieć jeszcze tyłopochylenie i właśnie przez to wypchniętą miednicę. To się składa na, bardzo często na obraz tak zwanego zespołu ślizgu przedniego biodra. Jeżeli taka osoba e, będzie miała wyobrażenie, że skoro w staniu jest bardziej wygięta w lędźwiach i właśnie w związku z tym musi podwijać kość ogonową, no to właśnie będzie potęgowała dokładnie te, te, ten dysbalans mięśniowy. I tego nie należy robić. Taka osoba ma się nauczyć cofać linię bioder i pionizować sylwetkę swojego ciała, co znowu sprowadza się do nabywania osiowej świadomości ciała. Dlatego jest bardzo ważne, żebyśmy nie powtarzali ruchów jak kalki i zaleceń, tylko zawsze zadali sobie trud, aby zorientować się, jaki my mamy typ sylwetki i jak w odniesieniu do niego potrzebujemy adresować korekty. I to, gdzie będziesz podwijać kość ogonową i w jakim stopniu, w jakich pozycjach, po prostu zależy od sytuacji i tego, jak ty pracujesz. Ale na pewno nie jest to żaden uniwersalny ruch, który jest panaceum na bóle lędźwi. Dzięki i do następnego.